Hejka wszystkim, ja nazywam się Tina i to jest kolejny odcinek na moim kanale. I tak, jest aktualizacja, znowu była przerwa, ale to było związane tylko z tym, że po prostu zepsuło mi się S S O, coś mi się tam z nim stało i nie mogłam go po prostu odtworzyć. I też było to związane z tym, że dostałam niestety, ale zapalenie gardła, więc nie mogłam za bardzo mówić. Teraz jestem chora, ale to nieważne. Jest aktualizacja z, jak to nazwać, z fabułą. I tak, chcę dzisiaj zrobić wszystkie te zadania i będę starać się nawet czytać, em, te, co, te wiecie, te dymki. Więc cóż, zaczynamy. I idziemy do, do niej. O Isla, cieszę się, że jesteś. Zastanawiałam się nad naszym małym problemem z pamiętnikiem Katrin i chyba wiem już, jak go odzyskać. Jedź z Lindą i Meteonem do stajni Jorvik. Same go napiszemy. Nie, nie w stylu fanfiction, ale muszę przyznać, że moje opowieści o dawnych pokoleniach jeźdźców są naprawdę fajne. Dzięki mocy księżycowego kręgu być może uda nam się spojrzeć w przeszłość oczami Katrin i tchnąć życie w jej słowa. Wiem, jak możemy sprawdzić moją teorię. To nie powinno zająć zbyt dużo czasu. Pojedziesz ze mną do stajni Jorvik? Będę czekać na zewnątrz. Okej. No więc tak, ym, mój dubbing level y, hard, level sto. Tutaj sobie się trochę zamotałam, bo ja to ogólnie sobie teraz oglądam i sobie to, wiecie, nagrywam. I teraz tak, ym, ja wam oczywiście tutaj będę wszystko pokazywać, wszystko będę czytać i nie wiem w sumie, co teraz <laughs> mówić, ale tutaj zaraz będzie znowu coś do czytania, więc ja się zamykam. Jeżeli Katrin należała do ostatniego pokolenia jeźdźców duszy, na pewno musiała być w stajni Jorvik. Doszłam tutaj do wniosku, że będę wam robić cięcia, jak będzie to się działo, to po prostu będę wam to pokazywać lub czytać, więc yy, tutaj zaraz będzie znowu coś do czytania. I bez względu na to, gdzie nasze przygody nas poniosą, zawsze będziemy tam wracać. Stara, dobra stajnia Jorvik dla mnie jest jak drugi dom albo trzeci, zaraz po bibliotece. Okej, jesteśmy w stajni. To miejsce jest przesiąknięte historią. Czujesz? Jest tutaj tak wiele wspomnień. Musimy znaleźć te właściwe. Znajdź fragment wspomnienia i porozmawiaj z Lindą. Nie tylko istoty żywe mają wspomnienia, miejsca też je mają. Jeśli ktoś opanuje księżycowy krąg, dzięki spojrzeniu duszy będzie mógł zobaczyć to, co najważniejsze. Masz predyspozycję do wszystkich czterech kręgów, więc z czasem przy... powinnaś opanować i ten, a na razie będziemy sobie pomagać. Zamknij oczy i pomyśl o głosie, który słyszałeś w szepcie Aiden, Katrin. Wyobraź ją sobie tutaj, w stajni Jorvik, co robi, z kim się spotyka.
A teraz się przygotuj, podzielę się z tobą spojrzeniem duszy. Widzisz? Świecący motyl? Tak, to echo przeszłości, fragment wspomnienia. Powinnaś w okolicy znaleźć jeszcze kilka innych fragmentów. Gdy odszukasz je wszystkie, pomogę ci otworzyć wspomnienie. Okej, no więc idę do tego jednego motyla i oczywiście będę wam pokazywać, gdzie są wszystkie te motyle. A teraz jedziemy czytać dalej. Poczekam tutaj z meteorem. Porozmawiamy, gdy znajdziesz wszystkie wspomnienia poukrywane na terenie stajni Jorvik. Okej, teraz ja idę szukać tych cośków. Yy, mamy tego dziesięć i ja wam pokażę, gdzie są wszystkie wspomnienia.
From early in the morning to late in the evening, whatever it is, I'll be there when you need me. Now you know where to go when you're feeling kinda low. It's gonna be alright, it's gonna be alright. When trouble comes knocking on your door, I'll be there a thousand times or more. 'Cause that's what, that's what friends are for. When others bring you down, I will always be around. I'll be there.
Okej, no więc tego akurat fragmentu szukałam ponad pół godziny i on jest tutaj. Pierwszy raz w ogóle, w ogóle widzę to miejsce, nawet tutaj mam gwiazdkę. Jak widzicie, nawet mi się y, miejsce, y, jakby lokalizacja odblokowała, tak można to powiedzieć. Więc ja wam teraz pokażę, gdzie to jest, jak ktoś na przykład nie wiedział o tym. I to jest tutaj przy tym takim moście jakby. Nie wiem, czy to można nazwać takim jakby... No to jest taki most jakby. Jak widzicie tutaj, chyba tam jest most. Nie, nie wiem, czy tam jest most. No, bynajmniej tu. Tu właśnie jest ta skitrana gwiazdka i tutaj jest kolejna, którą również szukałam bardzo, bardzo, <laughs> bardzo długo. Ja ją znalazłam przypadkiem, bo zauważyłam, że tutaj są domy i stwierdziłam, że tam po prostu sobie wejdę. Miałam przeczucie, że znajdziesz wszystkie fragmenty jednego ze wspomnień Katrin. Spotkajmy się w stajni Jorvik, tam połączymy je w całość. Dobra, teraz wam objaśnię, gdzie to dokładnie było. I to było dokładnie um, tutaj. I teraz robię cięcie i widzimy się w stajni Jorvik.
Znalazłaś już wszystkie fragmenty wspomnienia związanego ze stronami z pamiętnika Katrin, więc możemy je odtworzyć za pomocą spojrzenia duszy. Zaczynasz? Czas nie jest stały, badanie przeszłości może być przepełnione wątpliwościami, tak samo jak przewidywanie przyszłości. Spojrzenie duszy pozwala żeglować po morzu wspomnień. Ty będziesz naszym kompasem, odnalezione przez ciebie fragmenty są niczym kawałki mapy. A ja będę twoim kapitanem. Ale koniec już tych metafor, zaczynamy. Jesteśmy teraz we wspomnieniu Katrin. Wspomnienia potrafią być zwodnicze lub nawet niebezpieczne, ale to wydaje się dość jasne. Nie nadepnij tylko na żadnego motyla, bo może to naruszyć oś czasu i przenieść nas w epokę pełną strasznych dinozaurów. Tylko żartowałam, przecież wspomnienia wcale tak nie działają. Nie można zmienić osi czasu, możemy tylko spróbować ją zrozumieć. Podejdź do motyli, by skupić, na, by skupić się na wspomnieniu. Okej, pewnie usłyszeliście, że strasznie szybko czytałam, bo niestety, ale strasznie szybko na filmie przeklikiwałam te, ym, te dymki i no niestety tak wyszło. Rety, spójrz na Hermana, ale młody, a to Elizabeth, to pewnie wspomnienie dnia, gdy Katrin dowiedziała się o tym, w jaki sposób stajnia Jorvik pomaga jezdcom duszy. Ogólnie to bardzo długo szukałam tych, wiecie, tych wspomnień, więc stwierdziłam, że odpalę sobie mapę. Czy to tak? Katrin spotyka się ze strażnikami Starshine, Meteor. Nawet we wspomnieniu wygląda na głodnego. Lepiej nie podchodź zbyt blisko. Katrin szykuje się do jazdy na swoim własnym koniu. Ciekawe, czy jej wierzchowiec też był Starbreedem. Udało ci się, wspomnienie jest kompletne. Powinnam chyba przenieść nas do teraźniejszości, tak dla bezpieczeństwa. Tak, udało mi się otworzyć wspomnienie Katrin z jej pamiętnika. Teraz możesz je przeczytać. To było dopiero pierwsze wspomnienie Katrin, ale jest ich więcej i to od ciebie zależy, czy je znajdziesz. Wspomnienia Katrin obejmują tak wiele miejsc w Jorvik, zbadanie ich wszystkich jednocześnie byłoby dla ciebie dużym wyzwaniem. Mogłabyś się nawet w nich zatrzymać, a to byłoby niefajne.
Będzie dużo bezpieczniej, jeśli będziesz szukać tylko kilku porzucanych wspomnień jednocześnie. Na początku skupmy się na pierwszej części dziennika Katrin. Przemierzając Jorvik, wypatruj fragmentów wspomnień. Świecące motyle, pamiętasz, gdy znajdziesz wszystkie fragmenty dotyczące jakiegoś wspomnienia z przeszłości Katrin, spotkamy się i użyjemy spojrzenia duszy, by połączyć odnalezione wspomnienia w jedną całość. Okej, ja te fragmenty y, wspomnień będę sobie zbierała poza nagraniem, ale oczywiście będę wam to nagrywać. A teraz chcę wam powiedzieć, co sądzę o tych koniach. Moim zdaniem to jest tragedia, po prostu istna tragedia, masakra i w ogóle to są moim zdaniem najgorsze konie, jakie do-, zostały dodane w S S O. Ta animacja, jak on stoi, to jest okropna, jak animacja, jak on kłusuje, galopuje, długi galop z V, to jest po prostu tragedia moim zdaniem. Jeszcze te maście są również okropne. Po prostu mi się nie podobają. Jak knap w realu mi się nawet, nawet podobają. Nie narzekam na nie, ale no naprawdę to jest po prostu tragedia pod względem animacji. Jeszcze te dębowanie okropne od chyba Andaluzów. To jest po prostu tragedia, serio. Maści mi się nie podobają. Ten jeszcze jest taki znośny, ten pyszczek ma taki sobie. Ale serio, to jest po prostu... Ja daję tym koniom zero na dziesięć, serio. Bo one mi się strasznie nie podobają. Jedyne, co mają znośne w sobie, to jest jedynie stęp. I to tak naprawdę tyle, co moim zdaniem jest dosyć dobre w tych koniach. Ale no cóż, to już koniec tej aktualizacji. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Wpadajcie na mojego TikToka oraz Instagrama mojego psa. Nazwy macie oczywiście w opisie. Ja się z Wami żegnam i cześć!